<clears throat> Wbijam przez telefon, gdyż ponieważ <laughs> na laptopie jeszcze się nie włączył.
Kurwa, czekam 10 minut.
<laughs> Ale on się padał z 7.
<laughs>
W ogóle czekałem aż wbijesz, bo mam żart.
Czekaj, poczekaj, poczekaj, bo legendę dropłem. O, materiały, git, no, mów.
Już na sklepie nazywa się Stalowy Demon. Te kobiety na mnie mówią.
Że fiut na sklepie?
No i mi żart.
<laughs> Nie, bo nie zrozumiałem.
Drugi raz przez gardło mi to nie przyjdzie.
<laughs> Czekaj, fiut na sklepie? Nie rozumiem.
Już, kurwa.
A fuse!
Stalowy Demon? Tak kobiety na mnie mówią?
Aha, nieśmieszne. Uuu, co to jest?
Tam gram.
Do Ewy skin? Dobra, spróbuję. Dropłem skina do Ewy.
O. Jakiego?
Nie wiem, najpierw jeszcze trzeba mieć jakąś Ewę.
Ale... <laughs>
<laughs>
Ojej, dobra, jest źle, jest źle. To nie ja byłam Ewą.
Jest, dobra, mam.
To nie ja skradłam niebo.
Kurwa, echo mam. Było już dobrze.
No, przeczytaj.
A teraz mam echo. No, mam echo!
No i chuj.
<laughs> Ale słyszę się!
Mi nie przeszkadza.
<laughs> A tak to nie przeszkadza, to git. A kto taki seksowny głos tam mam? <laughs>
<laughs> Jezus, dobra. No ale nie chce mi się ten Discord na laptopie odpalić. To jest najgorsze.
Kurwa, ale przed chwilą było dobrze. Coś z tym zrobił?
Trzymam cały czas na klatce.
Serce ci za mocno bije i echo.
Ale to tak ty na mnie działasz.
No to ja idę się jeszcze wyszczeć i to naprawię. <laughs> Zaraz wracam.
No ale ja idę z tobą, bo ja też się idę wyszczać. No i odłożę. To ja idę sam. O, pardon. O kur... Ja pieprzon utknął w tym kiblu. Przecież...
Jestem tam stękasz.
Ja pierdolę. No chłopie, zacząłem się już trochę o ciebie martwić, wiesz?
Nie, najpierw to echo napraw. Jest tak głośno, że szok. Halo.
Halo, halo. No.
No, ja dalej słyszę. Weź słuchawki jakieś.
No, ale nie ubiorę, bo mam iPhone'a, chłopie, <laughs> ja nie wiem, gdzie mam przełączkę. Chyba została na kurwa...
A to nie masz bezprzewodowych?
A no mam.
<laughs> Ja
A powiem ci więcej, że ja codziennie z nich korzystam.
Ty kurwa jełopie głupi.
Można duo, <clears throat> można ranked, można jeszcze bieg z bronią, można też...
Dzięki kurwa, typowa kobieta, no.
Słuchaj, typową kobietą, to byś mnie ruchał, nie właśnie.
Dostosuję się. Dostosuję się. <laughs> Bo co? Bo jesteś dziwką.
<laughs>
O, jak się obrócili! <laughs> Jakie synchro!
Akurat mi zacięło się tak Ała.
Jak, nie wiem, czy widziałeś takie te podwodne takie <laughs> aerobiki, kurwa.
<laughs> Widziałem, bo mamy to na AWF-ie, turystyka to robi. A ja stary pływając za każdym razem chcę tam, szczególnie jak mają tam zajęcia starsze panie z domu seniora.
To właśnie tak wyglądaliśmy. Kurwa, zaczyna się.
O kurwa, no to tam, to bym wtedy tak z nimi, chłopie. O, z takimi paniami kochanymi.
Ja nie chciałem zacząć.
Czekaj, słuchaj, nic tak nie smakuje dobrze jak dojrzały owoc, słodziutkie.
<laughs> Kurwa. Co? Zaraz zrobię zmywarkę, tylko wiesz, o czym mi Hendryu...
Pozdrów mamę.
Mama! Wiesz, o czym mi Hendryu gada? Bo teraz ci o opinię.
Pozdrów mamę, Xavier.
Że on na AWF-ie, <laughs> jak ma basen, to pływa sobie, bo tam są takie starsze babki, nie?
No.
I stwierdził, że...
W moim wieku.
Nie, babcie.
Nie, ja lubię dojrzalsze.
Czy masz coś do takich ludzi, którzy mówią, dojrzały owoc smakuje najlepiej?
<laughs> Ja wiem, że twoja mama jest samotna, także ty się pilnuj.
<laughs> No. Dobra, tego nie powiem.
<laughs> Czemu? Wzięli mnie stary z trzech stron, nie? Na trzy baty mnie wzięli. Gorzej niż ja tą staruszkę z kumplami.
Kurwa mać, jaki żyg.
O Boże, a jestem zabawny, Boże święty, nie że przystojny, utalentowany, inteligentny, to jeszcze przystojny i musiałem to dwa razy powiedzieć, a wciąż samotny, także tam, ała.
<laughs> O! O!
Spokojnie, rozgrzewkowy. O, ale wciąż zadałem więcej niż ty.
Nie.
Odpaliłem ponownie laptopa <laughs> i dalej Discord się nie odpala. W ogóle tam gdzieś polecieli, a ja mam tylko P2020.
To byłem ja.
Nie, nie, ty lecisz na mnie. Biegnę, biegnę, biegnę! Czego zmieniłem skiny?
Nie zdążyłeś. To ty? <laughs> Czy tam rzuciłeś granat?
Tak? <laughs> No nie trafiłem.
Ja się Ja się na blisko, a teraz za granat 500 metrów. Weź, że ubierz okulary, k***a, bo...
Ma. Po prostu...
Astygmatyzm nie współgra, kurwa.
Nie. Ja po prostu odwracałem uwagę.
Ja pierdolę. W budynku są, słyszę ich.
Loba pobrała właśnie. Loba pobrała właśnie.
<laughs> Ciekawe, co Loba zrobiła. <laughs> Plecy, plecy, góra, nad nami.
Gdzie plecy? Ała!
O kurwa!
Uważaj!
No uważam na właśnie. Leży.
Eliminacja oddziału. <laughs>
Kamizelki nie ma?
No dwóch jest.
Jeden leży. <laughs> Kurwa, te granaty to mnie rozpierdolą.
<laughs>
<laughs> To jest kurwa, on tu już dawno leżał.
No i chuj.
Gdzie on jest? Paliłeś i teraz nie wiem, gdzie jest.
W środku. W środku, w środku, w środku. Ała, ja też leżę.
Dobra.
W środku są jak coś. Jeden jest.
Dobra, dobra. Ale paliłeś mnie!
O, na lewo, na lewo, na lewo. Na lewo, nieprawda.
Kurwa, nie przejdę do ciebie, no.
Na lewo, na lewo, na lewo będzie. Reanimował będzie po prawej. Czekaj, bo chyba mamy sukces dnia. Chłopie. Czekaj chwilę.
Laptop ci się włączył?
No chłopie, Discord mi się odpalił. Halo, halo.
O, teraz jest lepiej, no. Teraz się słychać.
No i gdzieś kurwa zostawię. O Chryste.
<laughs> O Chryste, zesrałem się. Kurwa. Gówno mi leży na poduszce. Kurwa, wstałem na chwilę, żeby kompa odpalić. Kurwa, i mi uciekło.
Ja ci mowę motywacyjną.
Kurwa, teraz cię słyszę przez grę. Weź ty... <laughs> Dobra, czekaj.
O, jakbym chciał, żebyś mnie tak dymał.
Żebym cię dymał?
No, dymał. Dobrze się z tobą rozmawia.
Ja pierdolę jak gejowo. Znajdziemy ci dziewczynę, co?
Poprosiłbym.
Weź, napiszę na Discordzie, tylko że ja mam tak przedział od...
Nie, bo to nie, bo to sobie...
Powiem ci może od góry, przedział od 21 do 12. <laughs>
<laughs> Akceptujesz tylko laski.
Kurwa, nie.
No. Chodź blisko mnie zapierdalają, a ja się boję takich rzeczy.
Co chcesz? Zachciało mi się zagrać z asertywną Pick Me Girl, kurwa.
<laughs> No,
Nie, ja nie wychylę, poczekaj, ty wychyl. Ty wychyl.
Taki mem. Są kobiety.
Chodź, napierdalają się. Pokażę ci, jak to się robi u nas na mieście.
Ale ty na noże.
Tak się to właśnie robi! <laughs> Wiem.
Bardzo mi się podoba to, że jak zginiesz pierwszy, masz taki sam baner, jak wygrywasz.
No.
To jest takie...
<laughs> Czyli dzisiaj promowane jest samobójstwo.
<laughs> Jak żeś ty to połączył? <laughs> Nie. Jakie tam procesy można mieć?
Bo <laughs> jak zginiesz, to masz szablon wygrania, nie?
Ale jak żeś ty to połączył? Jak?
O, tęcza.
<laughs> Śmieją się. Pojawiła ci się świnia w mieszkaniu. Jak masz te emotki, stary, nie? To ludzie tam jak się śmieją.
No. Czekaj, zdubbinguję to.
Nie musiałeś, bo to było... <laughs> O kurwa, jest źle.
Znowu.
Także...
Mało, dobra. Kurwa, znowu to twój granat?
Tak, i mój i jego.
<laughs> Jakie fajerwerki. Idę. Czemu to ma laser?
Bo sobie pewnie dobrałeś.
Co to? Patrz.
No, laserek ma.
What the fuck?
Co to jest?
Tu strzela laserem! Nie, nie to, to moje. Mam ulepszenie jakieś chyba. Kurwa, jak dwa debile będziemy stać na Battle Royale. <laughs> Wszyscy się napierają w kółko. Laser, ja mam, ja nie mam laserku. <laughs> Dawaj do jaskini, mała.
Ale jak będzie jakiś dziany, to pewnie.
Chodź, kurwa, do dziurki. Jak biegnie, jak zapierdala. Aż broń schował.
Wystarczy, że mój kutas mi ciąży, także broń nie mów.
Co ci kurwa ciąży? Chyba jest w ciąży.
<laughs>
<laughs> Kutas jest w ciąży. I to brzmi jak jakieś takie ogłoszenie na forum lekarskim.
Gdzie ty do lekarza chodzisz?
Ej, odradzają się nad nami. Głupi chuj. A Zozole jeszcze istnieją?
No tak, chłopie.
Nie wiem, dawno nie. Czy ty mnie spaliłeś?
Przepraszam. Robiłem wszystko, co w mojej mocy, żeby cię ocalić.
Fajnie, podpalając mnie. Będziesz mnie pilnował? Czy to już za dużo dla ciebie?
Ale że co? Bo nie słyszałem.
Będziesz mnie pilnował?
Ale gdzie ty jesteś?
Za tobą.
Pilnuję.
Bo ja nie mam za bardzo ammo, to ja będę szczerze. Kampić. O! Ktoś jest, ktoś jest obok mnie. Tak, no są.
Coś ci na mierze.
Nie ma nic.
Gdzie jest?
Leży.
Awans. Wow.
To idę do nich.
<clears throat> Dobra, dobra, czekaj, biegnę.
Leży.
Ale że poczekaj, że to jest.
Leżą dwójkę, cały oddział, jeszcze jeden. Dobra, jest za mną. Zajebiście, nie żyję. Mało. Jeszcze jeden. Mocy.
Cześć! Czekaj, bo jestem w budynku za tobą.
Drugi nie żyje. Leży, jeszcze jeden. Mało.
Czekaj, bo mi ścina. Mało ma, nie ma osoby.
Wiem. Pomóż mi. Leży. Miał lekką?
Nie wiem.
Dobra, chodź, idziemy się dalej, bo podoba mi się, lubię być agresywny. Jakby mi założyli kiedyś niebieską kartę, to się będę tym szczycił.
Idealnie, chłopie, jak... Co powiedziałeś?
<laughs> Jakby mi założyli niebieską kartę, to bym się tym szczycił. Bo lubię być agresywny.
Masz, weź sobie...
Co?
<laughs> Zrób sobie tutaj...
Co?
<laughs>
<laughs>
Lekką amunicję.
To jest najgorsze. Jakby ci tak na spotkaniu biznesowym szef wylewu dostał.
<laughs>
Musisz dzisiaj zrobić. <laughs> Gdzie jest jakiś skład?
Brexit Boys.
<laughs> To było Backstreet, debilu. <laughs>
<laughs>
Brexit boy. Chodź, wyjdziemy dzisiaj razem z Unii, mała.
Jest jeden.
Wiem, bo do strefy biegną, do strefy biegną. Czekaj. Chodź, idziemy tędy.
Might be something good this way.
Idziemy im od razu. 3, 2, 8. Jeszcze na kanapkę ich mamy. Nie ma nic. Dosłownie nic.
O kurwa!
O kurwości.
O kurwa, teraz my jesteśmy na kanale.
Nie żyje chyba, nie żyje, no. Nie idź tu do mnie, nie idź tu do mnie, bo...
No. Dobra, ci uciekają. Tu mam jednego człowieka, ale się ładuje, nie wiem jak.
Jeden leży.
Wracam do ciebie. Kurwa, ale mi ścina.
Czekam na ciebie. Staram się.
Jestem.
Nie mam gdzie uciec.
Nie wiem, gdzie oni są.
Podnosi.
Gdzie?
Jeszcze jeden, o mało! Weź go dobij, please, dzięki. Dobra, i chodź tu. Czekaj, tu, coś jest tutaj.
Dobra, dzięki.
<laughs>
Ja pierdolę, jak to wyszło.
Nie wiem. Najgorsze jest to, że mi zajebiście ścina, nie?
No, ja też mam takie czasami lekkie ścinki, nie wiem czemu.
Lekkie, a mi całkowicie obraz staje.
A, no to mi nie obraz.
Jeszcze plecy, jeszcze plecy.
Spoko, to ja bym gdzieś tutaj.
Muszę się podleczyć. Leży.
Kurwa, leżysz.
Ła. A. Ścięło mi całkowicie grę, nie? Jak uciekałem. Oberwał ode mnie, to...
Czekaj, czekaj, bo zrobiłem. Kurwa. Nie, kurwa nie! Tak dobrze było, ale to by był dobry mecz. To było tak łatwe jak ty po zerówce.
W klasie numer 0 przypał.
No właśnie, teraz sobie... Teraz zakumałem, że tam może być dwa znaczenia.
<laughs> O.
Chodziło mi o piwo.
To ciebie kancelują niż polskiego pingwina. Pozbieraj się tam, no spokojnie, to jeszcze można wyciąć.
Myślisz, że będę chciał XD?
Ja myślę, że nie. Jak ty kurwa łykasz tą kawę?
Uchem.
Ty chłopie ten. Połykasz wraz z kubkiem. Jakiego ty tam chusta wziąłeś? Dobra, czekaj, zmieniamy. Może to tak, może to wina. Nie mogę znaleźć. Ja robiłam ten tekst Lifeline. Oczy szeroko otwarte. A jak mają być kurwa zamknięte szeroko?
Szeroko zamknięte.
<laughs>
Niewidomi be like. No to nie jest kurwa śmieszne.
O nie, bądź.
Oni po prostu mają kij szeroko otwarty.
<laughs> Nie, jara mnie tak, ty ładujesz zawsze ten śmiech.
Oh, where? To ty...
Ja zaśmiałem pokój trzeciego, nie?
Oh, ale flick fajny wszedł, ale i tak au. Kurwa. Nie odsuń się, bo nie zasłaniasz mi tym swoim grubym dupskiem.
<laughs>
Ale zapierdamy. O kurwa, ściana.
Jak World Trade Center się poczuł.
<laughs> No właśnie miałem mówić, że kurwa. Dobrze, że wieży nie było.
<laughs>
Myślisz, a w ogóle tak spekulując, myślisz, że kogo bolało bardziej? Pilota czy tych, co tam byli w wieżowcu?
Ciebie to boli?
Co?
Czy cię to boli?
<laughs>
<laughs>
Ty chyba też zacząłeś ładować, co?
I spierdolił. Nieśmieszne.
O,
O. Nie to.
o, widzę, że nauczyłeś się arabskiego.
Jakby mi założyli niebieską kartę, to bym się tym szczycił. Bo lubię być agresywny.
O kur...
<laughs> No bo lubię być agresywny, mała.
Ale ja lubię po lewo.
Mordo, jesteś prawiczkiem.
Mam taka pewność w swoim głosie.
Bo cię kurwa znam prawie całe życie.
<laughs> Ale nie wiem, co teraz się działo.
<laughs> Oj, wiem.
No ale zapytaj, zapytaj, czy jestem prawiczkiem.
Jesteś prawiczkiem?
Tak.
Tu.
Moja ręka aż tak zadowolona z tego faktu nie jest.
Przynajmniej sobie łapę dorobisz, nie?
Dorobię?
<laughs> Dorobię trzecią.
<laughs>